Boże, ale jestem malutki. Całe życie byłem wielki. Go!active, ze mną jest fenomen Robert Burnejka, witaj, naprawdę tutaj, Boże, jaką on ma rękę. Przed chwilą byliśmy na konfrontacji Popek versus Hardkorowy Koksu. Powiedz mi, co możesz powiedzieć o tej konfrontacji dzisiejszej?
No widać, że Popek już się wystraszył psychicznie. Już to mogę na 100% powiedzieć. Nie spodziewał się, bo on mnie widział pierwszy raz, także moja wielkość <laughs> może nie widać przez te filmiki internetowe, to tak nie powiesz.
Też się boję.
Jak naprawdę te mięśnie wygląda, na żywo trochę inaczej, nie?
Zgadzam się, naprawdę się zgadzam. Chcesz ciągle być tym fenomenem internetowym, czy chcesz, żeby cię odbierali jako właśnie typowego sportowca, który żyje tym sportem, kocha to?
Powiem tak, nigdzie nie uciekam i będę promował cały czas sport. A czy tylko chcę być hardkorowym <laughs> sportowcem? Nie. Chcę być i hardkorowym sportowcem, i dobrym biznesmenem, i dobry przykład dla ludzi, i motywować ludzi, i na tym kierunku wszystkim pomagać.
Czy uważasz, że to właśnie ta twoja ciężka praca ich motywuje, czy to, że jesteś tu, teraz, w tym właśnie momencie?
Pewnie, że motywuje ciężka praca też, to można powiedzieć, każdy to widzi, że bez ciężkiej pracy nie osiągniemy żadnego sukcesu, nieważne czym ten sukces będzie. Czy będzie biznes, czy będzie znaleźć ukochaną żonę, czy będzie dzieci, nieważne jaki sukces. Każdy ma inny sukces, ale wszędzie jest ta motywacja, ta pozytywna energia, ta ciężka praca, że nie ma skrótu po prostu.
Robert, takie już pytanie na szybko, bo ja stosuję dietę kebabową, prawda? Ty jesz steki. Powiedz mi, czemu ty wyglądasz tak, a ja wyglądam tak.
No czemu? <laughs> Dieta, można powiedzieć, 70% sukcesu w sporcie. Jak chcesz wyglądasz, tak musisz jeść. Numer jeden, musisz zadbać o dietę, bo inaczej możesz ćwiczyć 10 godzin dziennie, nic z tego nie będzie. Że musi być po prostu ten balans w życiu, jak wszystkim.
Sami słyszycie.
Musisz znaleźć ten balans, ubalansować całe życie, żeby wszystko było dobrze.
Czy czujesz się zadowolony ze swojego życia?
Pewnie, że zadowolony, ale dalej to nie znaczy, że się uspokajam i powiem, o, dobrze, już mi starczy, może mam dom, mam siłownię, mam samochody, dobra, starczy, będę siedział na tyłek i nic nie robił. Nie. Cały czas musisz być głodnym w życiu. To doprowadza cię do sukcesu. Właśnie, że musi być trudne wszystko. Nie może być łatwo. Właśnie dlatego może zatrzymają ludzie od sukcesu ten wygodność, że o, jemu wygodnie, ja nic nie chcę już więcej, nie? To nie może być. Musisz cały czas być głodnym.
Sukcesu.
Dokładnie, sukcesu.
Bardzo dziękuję za rozmowę, naprawdę. Fantastycznym człowiekiem jesteś, naprawdę.